Siemano, KaloX, witam zaraz w kanale. Witam was w kolejnym odcinku z serii Realnego Spa. Jak widzicie, siedzę sobie w kejsiku, czyli w naszym nowym nabyteczku. Pracuję dzisiaj sobie, jak widzicie, siano, ogólnie słuchajcie, wleciał. Ostatnio taki krótki odcinek, który nagrałem z PS-a, nie telefonem. I od czasu do czasu takie krótkie filmiki się będą właśnie pojawiać. Z różnych serii, może też nie z serii, z czegoś innego. Na pewno z timelapsów nie, no bo jak zrobię timelapsa, bo no z PS-a się jakby nie da. Więc co, słuchajcie, lecimy. Prasujemy sobie tutaj łączkę tamtego, oczywiście nie prasujemy, bo tam miał ten mój znajomy przyjechać po to siano, ale powiedział, że przyjedzie jakoś za 2 dni, czy coś takiego. No i tam łączka ogólnie zostanie sobie. Znaczy no tam sobie na pewno lucernę zasiejemy albo coś. No i co, sobie dzisiaj poprasujemy. Może jak starczy czasu, może coś pozwozimy na gospodarstwo. Kupiłem obornika, 6 ton około. Właśnie tutaj kupy, no właśnie tutaj leży sobie oborniczek. 6 ton około i tutaj go rozwalimy sobie na łąki, bo tutaj go właśnie przywiozłem. No nie wiem, czy mi starczy, ale chyba mi nie starczy, bo to około 2 rozrzutniki. Właśnie, więc no chyba mi nie starczy. Jestem z nim dogadany, że jeszcze sobie pojadę po ten oborniczek, ale na razie nie, ponieważ bo ogólnie jeszcze tego obornika na razie wozi po prostu do siebie ten obornik i nie wie czemu, ile mi po prostu sprzeda. Znaczy ten mój znajomy, o tutaj sobie leży oborniczek. Przyczepki postawiłem sobie tutaj od obornika, bo nie wprowadzałem ich nigdzie, no bo jak będą jeszcze, będę nimi jeszcze woził. Ogólnie też niedługo akcja kiszoneczka się szykuje. Firma zamówiona, więc co, przyjeżdżają niedługo. Właśnie z sprzęcikami pięknymi. No i w sumie wiecie co, chyba za 2 odcinki jakoś, bo tutaj chcę zrobić oreczkę. Właśnie sobie. No w sumie pierwszy to obornik będzie, więc bez oreczki. Ogólnie słuchajcie, we Władimircu stała mi się totalna tragedia, bo mi się rozsypał wałek. No słuchajcie, wielka szkoda, bo ogólnie no teraz nie wiem jak obornik będę wyrzucał, ale na pewno kejsikiem podetnę rozrzutnik pod case'a. No może mi się wałek rozwalił, to nie za bardzo, tak? No ale dobrze, że mam case'a, bo tak to bym musiał 3 PK odpinać to, no więc no, tak trochę lipnie. No powiem wam, że beleczek troszkę jest, więc ja się jak najbardziej cieszę. Dobra, lecimy teraz tutaj, no już tutaj z case'ikiem jeszcze 20 na godzinę. No w sumie wiecie co, to sianko mi się przyda, bo teraz w sumie krów mam 6, nie mam już, słuchajcie, koni, więc no w sumie może bym trochę też sprzedał tego siana z jakieś 10 belek, bo po co mi tyle, więc no. O kurde, czekajcie, bo tutaj Dobra, cyk. No case'ik naprawdę fajny, tylko to nie jest chyba ten sam, co go testowałem, bo ten sam, co go testowałem, miał trochę inaczej, wyglądał ze środka. Właśnie, no ale troszkę inny, bo po co miał być ten sam. Dobra. No, 3 minutki takie poletko. Kurde. Elegancko tu nam idzie. Czemu nie mogę? A, nie mogę. O. No. Więc co, prasujemy, teraz sobie trochę pozwozimy, chyba żebyśmy mogli gdzieś wrzucić sobie właśnie coś porobić. Chociaż nie. <clears throat> Czekajcie, to zbieram do pewnej belki. Chociaż nie, bo moglibyśmy sobie pojechać na talerzowanie. Chociaż wiecie co, znowu te sianokosy ciągle, to polecimy sobie na talerzowanko. Dobra. I polecimy sobie... A, Władimircem polecimy. No właśnie, sobie na talerzowanie. Dobra. Kejsikiem sobie zjedziemy i polecimy sobie potalerzować. Trochę, bo no jeszcze nie jestem z gospą gadany, właśnie, no. O, zobaczcie, bizonik jeszcze stoi. Zdjęcia już ma porobione na OLX-a, więc niedługo idzie na sprzedaż. Ciężko łamać jest trochę. Mogłem w sumie tamtą bramą wjeżdżać, ale... O, Władimir na dworzu, trzypeczek w sumie też. Dobra. Palimy maszynę. W sumie my jedziemy sobie po pszenżycie chyba zrobić. Czy po owsie? A nie, ja po owsie jeszcze słomy nie mam zebranej. Ja nie mogę, kurde, jeszcze mam słomę niepozbierane, kurde. Dobra, wiecie co, ja ogólnie zrobię teraz cięcie i jak dojadę na pole, to się widzimy, bo z trasy na pewno nie chcę, że chcę jeszcze trochę potalerzować. Dobra, to dojeżdżam sobie na pole naszym pięknym skrótem. No i cyk, jesteśmy, a tam jeszcze bela siana jest, sobie po nią przyjadę 60. No, powiedzieć, że mógłbym w sumie wziąć case'a, że mógłbym wziąć szypeka, ale słuchajcie, znowu tak to byśmy nic z tym Władimircem nie robili. On właśnie taki jest do wałów, do rozsiewacza, ale słuchajcie, jak mu wał nie działa, to jak teraz będę rozsiała nawozy, więc no, szypekiem trzeba będzie rozsiać, chyba że mu nakroję ten wałek, no ale nie sądzę. Dobra, talerzujemy, a tak to talerzówkę jakoś głęboko nie ustawiam, bo tak leciutko tylko z ziemi właśnie, żeby to podtalerzować, bo tutaj będzie siane coś. Tutaj po tym bym chyba zasiał sobie, wiecie co, zasiałbym chyba, tutaj jak było pszenżyto, to walnąłbym może, kurde, coś, może pszenicę w sumie. Pszenicę w sumie jesienną mógłbym walnąć, bo teraz sobie tutaj oczywiście talerzujemy pięknie. No. W sumie pszenicę można by było zimową walnąć sobie tutaj, bo ogólnie no, słuchajcie, Kurde, albo żyto. Albo żyto tutaj po pszenżytku. Ale wiecie co? Chyba pszenicę. Chyba pszenicę albo jęczmień. Jeszcze się zastanowię. Dobra, przesuniemy się gdzieś. Jeszcze się zastanowię, co by tutaj walnąć. No. W sumie no mógłbym pojechać tam po owsie, ale tam bele są, więc no tak nie za bardzo trochę. Poza może na tym, bo ogólnie z PS-a, słuchajcie, mnie nie słychać. Z tego względu, że po prostu mnie nie będzie tam słychać, bo to będą bez dźwięku filmy, tylko będzie słychać FS-a właśnie. Bo no nie wiem, jak to ustawić z tym mikrofonem, właśnie tutaj z tą słuchawką, więc no nie wiem jak głosem nagrywać, ale słuchajcie, to się martwi, będą takie krótsze odcineczki właśnie, może z tego zbierania beleczek właśnie tam zrobię. Ogólnie teraz najbliższy nabytek to by była przyczepa do balotów, bo na moje obstanki wiecie, jak to się zbiera, więc trzeba będzie kupić przyczepę do balotów, nie jakąś dużą taką pod case'a, no pod przyczepę nawet taką jedną chyba na tandemie kupię, albo taką jedną masiówkę mam na oku. Właśnie, dobra. Lecimy sobie. No sobie potalerzujemy, potem może tutaj chyba zrobimy sobie jeszcze oreczkę pod zbożem. No ogólnie chciałbym tutaj zagadać sobie z firmą Agromasza, żeby mi na testy przywieźli jakiś pług. <clears throat> Właśnie na orki pod zboża. <clears throat> Właśnie obrotówkę trzy skibówkę. Właśnie, no wiadomo, na testy pod case'a, czy by też case'or dał radę, bo no nie jest jakimś dużym ciągnikiem, ale nie jest też jakimś małym. <clears throat> Bo teraz na razie będę sobie orał, wiadomo, że trzypekiem. <clears throat> No ale tylko tamtą łąkę będę trzypekiem orał, tam nie jest, tam jest fajna ziemia taka. Dobra. No idzie Władimir sobie z talerzówką sobie 15 na godzinę, więc dobrze sobie daje radę. No napęd też mu dużo daje. No talerzówka nie wiem ile ma metrów, 2,8 chyba, nie no mniej ma. Jakieś 2 i 1, coś takiego, około 2 metrów na pewno.
Dobra, dojedziemy sobie w tamtą stronę i zakończymy sobie. Dzisiaj taki grubszy deszcz. Oj. I cyk.